Dzień dobry, dzień dobry kochane byki na kanale Karty na Miłość. Mam na imię Sylwia i zapraszam Was na horoskop miesięczny na miesiąc grudzień 2025. Oczywiście czytanie będzie ogólne, Wy wiecie, że ja Was zawsze odsyłam do swojego ascendentu, znaku księżycowego. Jeśli pytacie o miłość, proszę sprawdzić, w jakim znaku macie Wenus. Czytanie będzie oczywiście dla też osób, które nie tylko mają słoneczko w byku, ale właśnie dla tych, którzy mają na przykład ascendent, czy też znak księżycowy. Cieszę się, że przybywacie, kochani. Ja tutaj widzę, że dużo, dużo osób przybywa. Zostawcie sobie subskrypcję, żebyście mogły każdy film otrzymać. No i będzie mi bardzo miło, jak za grudniowe czytanie zostawicie po sobie ślad w pozycji kwiatuszka, serduszka albo zwykłego podziękowaniu. Kochani, chciałam, nie wiem, czy zauważyliście, ale po prostu podczas tasowania Wam już karty wypadają, a ja się umówiłam z kartami, że jak się odwracają, no to je biorę. Moi drodzy, łapki są w górę, komentarze za chwilę będą. Ja mam też w planie, kochani, nagrać jeszcze z kart cygańskich, także najprawdopodobniej będą dwa horoskopy, ale nie obiecuję, bo jeżeli mi czas nie pozwoli, no to wiecie jak jest. <laughs> Wiecie jak jest. Aha. Oj. Oj, jakie piękne karty macie. Wy się tak wszystkim martwicie do przodu, tak się wszystkim tam przejmujecie, tak tutaj macie bardzo ładne karty, moi drodzy. Bardzo. Słuchajcie, ja bym powiedziała tak, że więcej strachu w waszych oczach i wszystko się może zmienić, tak? Słuchajcie, jeżeli ktoś do kogoś ma żal, jeżeli ktoś z kimś nie rozmawia, słuchajcie, karty mi się same odkryły, więc ja wam je po prostu dam, bo ja je chciałam oczyścić, przetasować. I ja powiem tak, wy się martwicie, że braknie pieniędzy. Nie braknie. Wy się martwicie, że nie przedłużą wam umowy i robicie czarne myśli. To jest karta też czarnych myśli. Moi drodzy, wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie dobrze. Pamiętajcie tylko, że jeżeli macie jakieś umowy o pracę czy coś takiego, żeby się porządnie przygotować, żeby ładnie też prezentować się. No a są tutaj osoby, Może mówię chaotycznie, ale ja to czuję, ja już mam obraz przed sobą, które po prostu powiedzą, że grudzień jest to najpiękniejszy miesiąc no, w całym roku, dlatego że tak, siódemka pentakli może dla Was oznaczać na przykład ciążę, tak, wyczekiwaną. Może oznaczać, że byłyście długo czasu same i pojawia się osoba do trwałego związku. Może też tak być, że bardziej zależy Wam na pisaniu książki, na pracy, na finansach, na meblowaniu i Wy będziecie z tego powodu też szczęśliwe, że sobie po prostu, że z tego powodu właśnie będziecie też błyszczeć, moi drodzy. Mam wrażenie, że będziecie robić wszystko z głową, że będziecie doceniać każdy dzień, moi drodzy, tak? Mamy tu też taką informację, że będziecie na swojej drodze w grudniu poznawały osoby takie jak wy. Po prostu, które będą, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo pasować do Was, tak? Powiedziałabym, że w związkach możecie mieć takie refleksyjne chwile, tak? Czyli na przykład dziękuję Ci za kolejny rok, tak? Jakby nie Ty to. I pamiętaj, że takie słowa, one bardzo, bardzo budują i bardzo łączą, bo i Ty chcesz to usłyszeć i Twoja osoba chce to usłyszeć, a jeżeli ona usłyszy to, kochana czy kochany od Ciebie, to ona po prostu będzie przeszczęśliwa, że ma taką osobę. Tu jest taka karta, żebyś, kochany byku, był wzorem dla innych, dla dzieci, dla męża, dla żony, żebyś był jeszcze lepszą wersją siebie niż byłeś. Może być tak, kochani, że u Was się troszeczkę plany zmienią w grudniu. Na przykład gdzieś tam mieliście iść, jakieś dwie propozycje dostaniecie i jeden dzień świąt tu, drugi tu. Może być trochę szybko, może być trochę zwariowanie, ale na pewno, kochani, ten grudzień też przyniesie jakieś uwolnienie od jakiejś sytuacji. I coś Wam powiem. To jest może i dla części z Was informacja, ale jeżeli czujesz, że Ty już z tą osobą nie dasz rady, że Ty już, wiesz, usiądź przy stole, porozmawiaj jak ludzi z ludziem i rozwiedź się jak człowiek, jak przyzwoity człowiek, tak? Mam wrażenie, że będziecie rozmawiać też o swojej przyszłości i dla części z Was będzie to cudowna przyszłość, bo przedstawicie, macie dwie królowe, kochani, czyli będziecie bardziej taką delikatną stronę obierały, żeby najpierw zdobyć pieniądze na mieszkanie, potem zamieszkać, potem ślub, wszystko po kolei, ale mam wrażenie, że u singli po prostu się to opłaci, to długie czekanie. U osób, u których było, kochani, różnie, no wreszcie się pogodzicie, ale tutaj chodzi o powiedzenie prawdy, tutaj chodzi o to, że wasza osoba musi wiedzieć, bo nie mówiąc sobie prawdy, nie wiemy, o co chodzi. Uważajcie jedynie na początku może miesiąca, bo albo nie dostaniecie jakiejś premii, albo nie wiem, wrzucą was w nadgodziny i macie wrażenie, że żałujecie, że wzięliście te godziny i tak dalej. Ale wszystkie sprawy urzędowe, wszystkie sprawy takie, jak czekaliście na jakieś pisma, zawiadomienie od nowego na przykład pracodawcy, wszystko przyjdzie, kochani. Może Wam być też zaproponowane jakieś stanowisko. Możecie też w grudniu dowiedzieć się o czymś, co Was po prostu na przykład zszokuje. Może to być też egzamin, kochani. No i od tego egzaminu może dużo, dużo zależeć. Przede wszystkim możecie dostać dwie propozycje bardzo, bardzo ciekawe. Moi drodzy, ja myślę, że przy wigilijnym stole na te święta będziecie się czuły bardzo potrzebne. Będziecie w miejscach, gdzie ktoś będzie Was potrzebować. Będziecie dostawać i kupować bardzo piękne prezenty. O wszystkich zadbacie i zobaczmy, co ja Wam tutaj, kochani, wylosowałam. Jeśli chodzi o Sylwestra, jeszcze zrobię dodatkowy film, ale mam wrażenie, że część z Was po prostu chce posiedzieć w domu. Naprawdę, mam takie wrażenie, że chcecie posiedzieć w domu albo na jakiejś domówce i tam sobie dobrze pojeść i nie wychodzić nigdzie na zimno. Karty, które Wam wylosowałam, to karta Anioła Stróża na grudzień, czyli Twoi opiekunowie są przy Tobie, więc poproś ich o pomoc, a przyjdą oni. I kochani, druga karta, karta cudów, jest to jedna z moich ulubionych kart. No cuda z nieba się będą działy. Niebawem Was, kochani, czeka niesamowita niespodzianka, niesamowita. No i słuchajcie, będzie już tylko lepiej. Także jeżeli macie obecnie jakieś problemy, kłopoty, to będzie lepiej. A niektórzy muszą wybrać inną drogę i o tej innej drodze ja Wam już wspominałam, że jeżeli gdzieś czujesz się wypalony, czujesz, że to nie jest Twoje miejsce, idziesz tam, gdzie Tobie się podoba, tak? Nie musisz spędzać na przykład świąt Sylwestra z osobami, które Cię nie rozumieją, które Cię krytykują, tak? Wybierz inne miejsce. Tych miejsc będzie mnóstwo. Kochani, uda się odzyskać też pieniądze od osób, jeszcze zapomniałam powiedzieć, a teraz mi przyszło z powrotem do głowy. Uda się odzyskać pieniądze, które na przykład pożyczyliśmy bądź gdzieś zainwestowaliśmy. Być może osoby trzecie nam pomogą. W miesiącu grudniu postawcie na współpracę, pomóżcie kolegom z pracy. Być może ktoś do Was się zwróci o pomoc.
i nie odmówicie, a być może, kochani, to Wy dostaniecie wsparcie od innych osób i to będzie taki łut szczęścia. Moi drodzy, piękne karty. Ja Wam życzę cudownego grudnia, wszystkiego pięknego. Tak jak powiedziałam, jeśli mi czas pozwoli, to ja zrobię ten drugi horoskop z kart cygańskich. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za lajki, za komentarze. No, żeby wszyscy mieli takie piękne horoskopy, to by było cudnie. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do następnego razu.